Mam taką naprawdę sto procent. E, nie będzie zbytnio lagowo teraz?
Wino z roku twoich urodzin. Może chodzi o Jasnę. Albo Ciri.
Nie wiem, co się dzieje. Mam nadzieję, że będzie mi widać. E, czekajcie, tylko coś z... Zaraz zobaczymy. Czy... Dałem standard, jeśli chodzi o te, o grafi-, o tego, o oglądanie, ponieważ to jest zbyt długie, znaczy zbyt długie, zbyt duże, żeby na mój, na, na, jak na mój internet. Dlatego jedziemy dalej. Mam nadzieję, że wszystko będzie. Jeszcze są, jeszcze są lagi. Dobrze, to spróbujemy jeszcze raz. Może tym razem zmniejszmy ogólnie na zwykłe. Kamil, słuchaj, spróbuję to jeszcze raz zrobić. Spróbuję jakoś ogarnąć te lagi. Nie jestem w stu procentach pewien, że znikną, ale mam nadzieję, że coś mi się uda.